Na mieście znają mnie z twardej, zimnej twarzy. Jestem tym typem, co o litości nie marzy. Ale wchodzę do domu, zdejmuję ten pancerz, bo tylko ty znasz prawdę, ty prowadzisz ten taniec. Uwielbiam te piegi, co masz na tym nosie, i te pyskate usta, gdy masz mnie dosyć w chaosie. Kiedy mnie całujesz, dostaję w pakiecie twe włosy na twarzy. To jedyny knebel, o którym ten samiec alfa marzy. Kiedy strzelasz focha i rzucasz talerzem, nie wychodzę z pokoju, tylko patrzę jak zwierzę. Czekam, aż ci przejdzie, by cię złapać za talię, bo twój gniew to paliwo, co rozpala tę furię. Za ciebie bym nogi z dupy powyrywał każdemu, kto spojrzy zbyt długo, nie pytaj mnie czemu. Jesteś moją marką, moim godłem i dumą. Dla innych jestem ścianą, dla ciebie tylko struną. Zdobywam cię co rano, jakbym szedł na wojnę. Tylko przy tobie moje myśli są spokojne. Klękam przed tobą, moja jedyna królowo, ale dla reszty świata jestem barierą betonową. Pyskate usta i te włosy wszędzie, wiem, że z nikim innym tak dobrze nie będzie. Pyskate usta i te włosy wszędzie, wiem, że z nikim innym tak dobrze nie będzie.
Wkurzasz mnie czasem, gdy szukasz dziury w całym, gdy robisz mi testy, czy wciąż jestem tym stałym. Ale potem siadasz mi na kolanach w kuchni i cały mój mrok nagle w moment spuchnie. Kocham twój zapach, nawet gdy rano marudzisz, że znowu nie wyniosłem śmieci i tylko mnie łudzisz. To są te chwile, te proste, domowe starcia, w których nie szukam wyjścia ani wsparcia. Nie musisz się bać, gdy idziemy przez miasto. Znam każdą tą bramę, tu wszystkim jest ciasno. Jeden mój wzrok i gasną frajerskie spojrzenia. Jestem twoim cieniem, siłą bez przedawnienia. Lecz w domu to ty mi dyktujesz warunki, gdy kradniesz mi bluzę i dajesz rachunki. Pyskujesz mi prosto w te twarde ramiona, a ja tylko patrzę, jak bardzo jesteś szalona. To jest ten ogień, co spala nas co noc. W tobie mam spokój, w tobie mam moc.
Więc chodź tu, pyskata, znasz moje zasady. Ty rządzisz w tym domu,
ja rządzę na zewnątrz. Nocny szept, nocny szept. Nocny szept.